No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, Michu z tej strony. Miałem na dzisiaj trochę inny materiał, ale zdecydowałem się to zmienić i nagrywam coś na świeżo. Także konkretnie dzisiaj zajmiemy się Sonic SVM, który miał ostatnio airdrop. Wczoraj były listingi na chyba wszystkich topowych giełdach. Naprawdę projekt narobił szumu, także ja jestem zadowolony, mam nadzieję, że Wy również. Już niedługo będziemy odpalać nasze nody i drukować sobie te tokeny. Mam nadzieję, że również wpadł Wam airdrop i o tym właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy, także tradycyjnie nie przeciągając, zapraszam na intro! Dobrze, polecam oczywiście sprawdzić linki w opisie, gdzie znajdziecie linki do wszystkiego, co moje <laughs> właściwie. A konkretnie tutaj są giełdy, których używam, jak i również portfel sprzętowy Keystone, serdecznie polecam. My możemy sobie wskoczyć na CoinGecko i tutaj w trading właśnie możemy zauważyć Sonic SVM. W tym momencie 95 centów. Zróbmy sobie refresh. O, już Sonic nam tu zginął. Sprawdźmy go tu. Dzisiaj 7% na plusie. Widziałem, że all time high na poziomie no 1,20, tak jak widać. Market cap 340 milionów, totalna waluacja 2,2 miliarda. Duży wolumen w ogóle bardzo wykręcili. I wczoraj również dodałem post taki zbiorczy, ponieważ niewiele osób o tym wie, ale Sonic SVM stworzył aplikację na TikToku, jest to aplikacja Web3 i możemy go uznać za takiego konkurenta Ton Blockchain. Tutaj właśnie zrobiłem porównanie takie tych dwóch aplikacji. Poza tym Sonic jest to innowacyjny projekt, który ma za zadanie skalowanie Solany. W podobny sposób jak na przykład robi to Upstack na Ethereum. Był wylistowany na Bybit, BitGet, KuCoin, OKX, Gate.io, MEXC, Bitmart i BingX. Zebrane fundusze w rundzie Seed to jest 4 miliony, seria A 12 milionów na wycenie 100 milionów dolarów. Celują oni tutaj w market cap powyżej 500 milionów, więc mają jeszcze trochę do nadrobienia. Globalny zasięg TikToka to jest 1,58 miliarda użytkowników, Telegram to jest tylko 950 milionów. No i na tej ich aplikacji widziałem, że udało im się zdobyć 2 miliony użytkowników. Także naprawdę dość spory sukces. Dodatkowo token został wylistowany również na giełdach zdecentralizowanych typu Raydium, Drift, Jupiter czy Meteora. O Sonic wspominałem Wam już bardzo dawno. Nawet ostatnio zrobiłem artykuł na moim blogu, gdzie pisałem o airdropie, o kryteriach kwalifikacji na ten airdrop. Wiele osób mówi, że ten airdrop był tylko i wyłącznie za nody, co jest nieprawdą. Airdrop był przede wszystkim za delegatorów. Jeśli używaliście SolLayer, RateX, Andrestea, to powinniście dostać airdrop tokena Sonic. Również był dla posiadaczy nodów. Każdy właściciel dostał 809 tokenów. No w sumie nie wiem, czy to się do końca tak zgadza, ponieważ ja mam 5 nodów i otrzymałem 2000 tokenów. Chyba że to jest liczone po tym wzroście o 140%, ale to do tego sobie za chwilę wrócę. Na airdrop zakwalifikowały się również osoby z kampanii Odysseya. Warunkiem tutaj było na przykład 14-dniowe logowanie na dowolnej sieci, posiadanie 500 ringów lub NFT Sonic Odysseya Pass. Również użytkownicy aplikacji na TikToku, czyli Sonic X, również zostali wynagrodzeni tym airdropem i posiadacze NFT Mirror World i punktów World Store, tutaj akurat nie wiem, o co chodzi. Moim zdaniem był to dość dobry airdrop, którego właściwie byśmy się nie spodziewali. Nie sądziłem, że będzie on tak soczysty i że sam airdrop zwróci nam za posiadanie nodów, za zakup nodów. Tak jak widać, ja odebrałem 2000 tokenów, prosto wysłałem je na CEX-a i elegancko spuściłem swoje torby. Zostało mi się chyba tylko 100 tokenów. Cierpliwie czekamy na odpalenie naszych nodów, ponieważ te nody, które działają tutaj, one cały czas działają na devnecie, a devnet to nawet nie jest testnet. Jednak osoby, które tutaj coś działały, i tak zostały wynagrodzone. Jeśli chodzi o to, kiedy będziemy je stawiać i jak będziemy je stawiać, tutaj niestety jeszcze musimy chwilę poczekać. Ja takich informacji nie posiadam, po prostu trzeba czekać na oficjalne info i wtedy na pewno taki materiał się pojawi. Poza tym, jeśli zachowaliście sobie trochę tokenów Sonic, to można je również tutaj wrzucić na staking i mają dość ciekawy APR. Konkretnie jest to 29% w tym momencie. Z tym, że widzę, że tutaj jest lockup na 12 miesięcy. Ja swoich tokenów nie stakuję, tak jak powiedziałem, już spuściłem wszystko na rynek. A jeśli chodzi o sam zakup nodów, to niestety sprzedaż została zakończona, strona jest wyłączona. Za to jeśli używacie giełdy BitGet, to jest tutaj dla nas fajny launch pool i ja wrzuciłem tutaj swoje tokeny BGB. Od wczoraj udało mi się uzbierać 96 tokenów Sonic, więc prawie 100 dolarów wpadło. Nie wiem, ile mam tutaj zablokowane, chyba z 2000 tych tokenów BGB? 2,5 tysiąca BGB dokładnie zablokowałem, to jest 16 tysięcy dolarów, także no dość sporo. Jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie BitGet, to oczywiście polecam sprawdzić linki w opisie, a jeszcze mam dla Was ciekawostkę.
ZEN, czyli jedna z topowych bramek do krypto, wchodzi we współpracę z BitGetem, więc mają oni integrację i już od dzisiaj możecie robić depozyty, wpłaty i wypłaty dzięki właśnie ZEN. Dodatkowo macie tutaj $100 rabatu. No i co tutaj trzeba zrobić? Po prostu trzeba mieć konto na BitGet i na ZEN. Wtedy dajemy Buy Crypto i używając naszego konta ZEN robimy przelew. Później na BitGecie dajemy Buy Sell Crypto via Cash i tu mamy właśnie tą opcję, gdzie nie musimy płacić za żadne fee. O Zen.com również informowałem na moim blogu, właśnie mają tą promocję, jeśli chodzi o ten ich pakiet Pro. Pakiet Pro w tym momencie w takiej samej cenie co pakiet Platinum. Można go tu przetestować przez 3 miesiące i mamy dodatkowe 2 lata gwarancji na zakup jakiejś elektroniki. Więc jeśli kupujecie sobie laptopa, ma on 1 rok gwarancji, to używając karty ZEN Pro dostajecie 2 lata ekstra. Super sprawa, wydaje mi się, że warto jest korzystać. Ja aplikacji używam, a na kartę jeszcze oczekuję. Pamiętaj, żeby przy rejestracji na ZEN wpisać mój kod MICHU. I to tyle ode mnie. Dzięki wielkie za uwagę. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!